Dopiero po trzech dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Odpowiedział Maryi Józefowi: czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mojego Ojca? Drodzy bracia w powołaniu kapłańskim, z księdzem prałatem, archiprezbiterem, proboszczem tej parafii na czele, drogie siostry zakonne, drodzy bracia i siostry zebrani tu w Sanktuarium Świętego Jana Pawła drugiego, drodzy siostry i bracia łączący się z nami poprzez nasze archidiecezjalne Radio Fara. Żyjemy w tej pięknej, świątecznej atmosferze, bardzo radosnej, pogodnej. Patrzymy na dekoracje bożonarodzeniowe, próbujemy stanąć razem z pasterzami, mędrcami, z Maryją, Józefem przy żłóbku betlejemskim po to, aby patrzeć na to, co jest najważniejsze. Pozwólcie, drodzy siostry i bracia, że na początku naszej wspólnej refleksji sięgniemy do historii, do pewnego wydarzenia mającego znamiona anegdoty historycznej, która spróbuje nam powiedzieć to, co jest najważniejsze także w postrzeganiu rodziny, w postrzeganiu także naszego chrześcijańskiego życia. Oto kiedyś w tysiąc sto czterdziestym roku, a więc osiemset osiemdziesiąt lat temu, w niemieckiej miejscowości, w małym miasteczku Weinsberg było niezwykłe wydarzenie symboliczne. Mianowicie w tejże twierdzy, w mieście zgromadzili się książęta, którzy zbuntowali się przeciw ówczesnemu cesarzowi Konradowi trzeciemu. Zbuntowani książęta zmierzali do tego, aby obalić cesarza z urzędu. On otoczył to miasto swoim wojskiem, które było mu wierne, i postanowił je zdobyć, ale twierdza była duża, nie do zdobycia, tak się wydawało. I pomyślał sobie, mam czas, mam żołnierzy, wezmę ich głodem, zdobędę to miasto głodem. A więc wprowadził, wprowadził oblężenie, nie można było żadnych dostaw dostarczać do tego miasta i powoli zapasy w tym mieście się kurczyły. Obrońcy, mieszkańcy miasta doszli do przekonania, że tak dłużej być nie można, nie może i dlatego rozpoczęli pertraktację z oblegającym miasto cesarzem. Pertraktacje okazały się owocne. Cesarz uległ prośbom i powiedział, że, że zgodzi się na wyjście kobiet, starców, dzieci z miasta A po jakimś czasie, po kolejnych pertraktacjach, zgodzi się na to, że każda z kobiet, z męż, z tych żon, matek, weźmie to, co ma najcenniejszego. Rzeczywiście umówili się na konkretny dzień. Jakież było zdumienie oblegających żołnierzy, kiedy zobaczyli kobiety wychodzące z tego miasta oblężonego, niosące mężów na swoich ramionach. To było dla nich najcenniejsze. Dla rodziny, dla małżeństwa okazało się, że dla żony bardzo cennym był mąż, dla męża żona, dla rodziny dziecko, dla dzieci rodzice. To wielki skarb, skarb dla narodu, skarb dla parafii, skarb dla całej miejscowości. I w tym miejscu chciałbym przytoczyć zdanie błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego, który powiedział znamienne słowa: rodzina Bogiem silna, mocą swojego narodu. Dla narodu najważniejszą siłą i bastionem jest rodzina. Kto jest przyjacielem narodu, umacnia rodzinę. Kto jest wrogiem narodu, niszczy rodzinę. Bez rodziny, bez pokornego ukłonu przed ojcem i matką, rodzącymi nowe życie, naród niszczeje. Mimo że słowa te zostały wypowiedziane w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, nie straciły one nic na aktualności. Drodzy siostry i bracia, chcemy dzisiaj zadać sobie pytanie i chcemy to pytanie, na to pytanie udzielić sobie odpowiedzi, co, co trzeba czynić. Co trzeba czynić, aby nasze rodziny były Bogiem silne, aby były wzorowe, przykładne, aby nie rozpadały się, aby była w nich wzajemna miłość, życzliwość, radość, pokój. Na to pytanie niech pomoże nam uzyskać odpowiedź patron tutejszego sanktuarium, święty Jan Paweł drugi, który bywa nazywany, został nazwany przez papieża Franciszka papieżem rodziny. dwudziestego pierwszego października dwa tysiące pierwszego roku dokonał niezwykłej beatyfikacji, bez precedensu, bo do chwały ołtarza wyniósł małżeństwo Marię i Alojzego Beltrame Quattrocchi. Napowiedział wtedy w czasie homilii znamienne zdania, które mają charakter jakby testamentu, ale są też odpowiedzią na nasz dylemat, co trzeba robić, w czym leży siła rodziny, czym rodzina jest dla nas, dla ludzi dwudziestego pierwszego wieku. Święty Jan Paweł drugi powiedział, że ci małżonkowie, a więc Maria i Alojzy, inspirowani Słowem Bożym i świadectwem świętych, przeżywali swoje zwyczajne życie w sposób nadzwyczajny.
Pokazali, że można dążyć do świętości razem jako para małżeńska, że jest to droga piękna, niezwykle owocna i ważna z punktu widzenia dobra rodziny, Kościoła i społeczeństwa. Powiedział przepiękne zdanie, że małżonkowie ci z wielkim ludzkim zaangażowaniem przeżywali swoją miłość małżeńską i służbę życiu. Z pełną odpowiedzialnością podjęli zadanie współpracy z Bogiem, przekazywaniu życia i poświęcili się wielkodusznie dzieciom, wychowując je i kierując ich drogami, by doprowadzić je do odkrycia Bożego planu miłości wobec nich. Drodzy siostry i bracia, w tych słowach świętego Jana Pawła drugiego kryje się niezwykła wizja, wizja, wizja przepiękna. Inspirowani Słowem Bożym i świadectwem świętych przeżywali swoje zwyczajne życie w sposób nadzwyczajny. Dlaczego? Bo dążyli do świętości, bo uważali, że związek małżeński jest po to, aby pomóc rodzinie zbawić się. Dzisiaj, drodzy siostry i bracia, ta piękna wizja świętego Jana Pawła drugiego trochę kontrastuje z tym obrazem, którym jesteśmy faszerowani poprzez media, także poprzez życie, które toczy się wokół nas. Nieraz widzimy, jak bardzo luźny jest obraz, luźnie podchodzi się do zasad moralnych w rodzinie, jak umacnia się w człowieku, w każdym z nas w jakiś sposób to zakłamane przekonanie, że jesteśmy, że jesteśmy wolni, że możemy czynić to, co nam się podoba i że po co nam jakieś zasady, po co nam jakieś normy moralne, małżeńskie, rodzinne czy chrześcijańskie. Dzisiaj tak bardzo palącym problemem jest to, że młody człowiek dziś zastanawia się nad tym, jak to można, jak to możliwe, żeby przysięgać sobie miłość, wierność i uczciwość małżeńską do końca życia, na zawsze. Wydaje się dzisiaj współczesnemu młodemu, zwłaszcza człowiekowi, że jest to trudne, że jest to niemożliwe. Stąd czasami się dziwią, że małżonkowie mogą obchodzić jubileusz czterdziesto-, pięćdziesięciolecia czy więcej już, więcej lat pożycia rodzinnego. Niestety instytucja rodziny jest nieraz wyśmiewana i kultywuje się hasło, żeby się bawić, żeby od jednej rozrywki do drugiej przeżywać swoje życie. Nieraz, drodzy siostry i bracia, patrząc na sytuację naszych rodzin, naszego społeczeństwa, czujemy się jak Izraelici, którzy byli, którzy byli atakowani przez Filistynów, jakby w poczuciu osamotnienia, słabości. I trzeba takiego ducha, jaki miał król Dawid, jako młody chłopak, pasterz, który nie bał się sprzeciwić temu wielkiemu, potężnowi, potężnemu wojownikowi, jakim jest, jakim był Goliat. Dlaczego?
bo wiedział, że jego mocą jest nie, nie siła mięśni, nie uzbrojenie, ale Pan Bóg, który jest przy nim. Dzisiaj święty Jan Paweł drugi tutaj w tym sanktuarium przypomina nam, nie lękajcie się, wypłyńcie na, na głębie, bo rodzina nie jest pomysłem człowieka. Sam Pan Bóg chce, aby w rodzinie dokonało się zbawienie, stąd też czcimy dzisiaj świętą rodzinę, wpatrujemy się w Jezusa jako ten największy skarb. Wpatrujemy się w Maryję, wpatrujemy się w Józefa, świętego Józefa. Sam Pan Bóg przysłał swojego Syna i zamieszkał Jego Syn w rodzinie. To wzór życia dla każdej naszej rodziny. Pan Bóg chce, aby nasze życie przebiegało w atmosferze rodzinnej, pełnej wzajemnej miłości, życzliwości i zgody. Pamiętajmy, że małżeństwo i rodzina to zamysł Boży, to nie pomysł ludzi, Kościoła, to zamysł Boży, który, o którym często święty Jan Paweł drugi przypominał, że Pan Bóg stworzył nas mężczyzną i kobietą i że jesteśmy powołani do tego, aby żyć w rodzinie. To w rodzinie formuje się miłość, która jest cierpliwa, łaskawa, która nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą. W rodzinie prawdziwa miłość może zaowocować. Dzisiaj chcemy, drodzy siostry i bracia, popatrzeć oczyma świętego Jana Pawła drugiego i poprosić go o to, aby był patronem naszych rodzin. Tej rodziny parafialnej, diecezjalnej, także i tej rodziny, która chce gromadzić się wokół Najświętszego Sakramentu poprzez wieczystą adorację. Możemy powiedzieć, że do nas odnoszą się słowa, które Pan Jezus powiedział do swojej matki, do opiekuna, do świętego Józefa. Powinienem być w tym, co należy do mojego Ojca. Każda chwila adoracji przed Najświętszym Sakramentem, czy wystawionym w monstrancji, czy też w tabernakulum, jest sposobnością do tego, aby powiedzieć o tym, że wiemy, jakie są sprawy Ojca, jakie są sprawy Ewangelii, jakie są sprawy przykazań. Drodzy siostry i bracia, bardzo dziękuję za tę inicjatywę, która pojawiła się w ostatnim czasie, której patronował ksiądz prałat Jan i który doprowadził ją do szczęśliwego finału. I życzę, abyśmy budowali swoje rodziny, swoje rodziny piękne, prowadząc je do kościoła, pokazując Najświętszy Sakrament i ucząc dzieci takiej postawy eucharystycznej, mając czas dla siebie, dla Chrystusa, dla swoich dzieci.
Zapytano kiedyś Matkę Teresę z Kalkuty, co myśli o współczesnej rodzinie. Odpowiedziała tak bardzo pięknie. Tak mało jest w naszych domach i w życiu rodzinnym miłości. Nie mamy czasu dla naszych dzieci. Nie mamy czasu jedni dla drugich. Nie mamy czasu cieszyć się sobą wzajemnie. Myślę, że gdybyśmy mogli żyć właśnie tak, jak Jezus, Maryja, Józef żyli w Nazarecie, gdybyśmy mogli uczynić z naszych domów drugi Nazaret, wtedy pokój i radość zapanowałyby na świecie. Miłość zaczyna się w domu, mówi Matka Teresa, i żyje w domach. Słuchajmy Jezusa. Na koniec zadajmy sobie pytanie i sami odpowiedzmy na to pytanie. Co dla nas jest największym skarbem? Dla nas jako rodziców, jako ojców, matki, dla babci, dla dziadków, dla dzieci, dla młodzieży. Czy największym skarbem rzeczywiście jest współmałżonek, nasze dzieci, nasze, nasi dziadkowie? I czy naszym skarbem jest Chrystus Eucharystyczny, wokół którego będziemy się modlić? Zabierzmy Go ze sobą. Nie tylko adorujmy, ale prośmy o to, aby działał przez nas i w naszym życiu i żeby Jego obecność była ciągle w naszej świadomości żywa. Święty Józef Sebastian Pelczar mówił często do swoich słuchaczy i napisał to, to zdanie, że jeżeli zobaczymy krzyż na, na szczycie kościoła, na wieży kościelnej, pamiętajmy, On jest tutaj, On Eucharystyczny jest wśród nas. Szczególnie gdy adorujemy Go obecnego pod postacią chleba. Amen. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego,
Nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych.